Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika i w dzisiejszym filmie będziemy mówić, drodzy Państwo, o mechanizmach obronnych. To jest taki bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o partnerstwo, o związki, no bo tutaj czasem się możemy wyłożyć, po prostu ślizgnąć i wyłożyć na naszych różnych racjonalizacjach, projekcjach i jeszcze innych, innych rzeczach. Termin mechanizmy obronne jest takim terminem, powiedzmy, no, naukowym, tak, takim z poradników i książek. Ja bym tutaj chciała dzisiaj podać trochę przykładów i tak trochę przybliżyć, o co w ogóle chodzi, jeżeli chodzi o związek albo właśnie o jakieś w ogóle nasze funkcjonowanie w, między ludźmi. Co nam dają mechanizmy obronne i, i co nam zabierają. I teraz tak, dzisiaj, w dzisiejszym filmie po prostu będzie mi leciała grzywka. Dobra. Zachęcam do lajków, subskrypcji tego kanału i do komentarzy. O komentarzach będę jeszcze mówić dzisiaj na końcu tego filmu, ponieważ no, temat jest bardzo ciekawy i fajnie by było też się podzielić, jak Wy macie w związku z chronieniem siebie i stosowaniem różnych mechanizmów obronnych w swoich własnych domach i w swoich własnych relacjach. Dobrze, dzisiaj będzie o pierwszym z bardzo często stosowanych mechanizmów obronnych, czyli o racjonalizacji. Znowu takie, nie, takie dziwne słowa, długie, dziwne słowa, ale już mówię, o co chodzi. W ogóle mechanizm obronny, jak sama nazwa mówi, ma chronić, ma bronić przed czymś. No więc przed czym może chronić w związku, w jakimś partnerstwie, tak, w jakiejś relacji? Mechanizmy obronne najczęściej chronią nas przed tym, żebyśmy mogli coś poczuć, co jest dla nas niewygodne, albo żebyśmy mogli usłyszeć jakąś myśl, albo żebyśmy podjęli jakieś działania, które są dla nas w jakiś sposób właśnie no, trudne, albo jakieś takie, które, te, te, takie, takie działania, których nie chcemy podejmować. I chcemy się ochronić przed tym, żeby wejść w coś, tak? W jakieś działanie, w myślenie o czymś konkretne, które nam się nie podoba, albo w czucie. I teraz tak, racjonalizacja jest jednym z takich sposobów chronienia siebie. Szczególnie chronimy siebie przed czuciem pewnych trudnych uczuć, które pojawiają się naturalnie po prostu w różnych relacjach. I tak, najczęściej chronimy się przed A może w, w ogóle tak sobie zastanówcie się, tak nie wiem, sięgnijcie sobie pamięcią wstecz parę dni albo w ostatnim tygodniu do jakiejś trudnej sytuacji z waszego życia w ciągu ostatnich paru dni. I trudna sytuacja, czyli taka sytuacja, która wiąże się po prostu z przyznaniem się przed samym sobą do tego, że, że jest mi trudno albo w czymś yy, tam nie daję rady, albo wiąże się to z przeżywaniem trudnych uczuć, na przykład z jakąś frustracją, tak? Czyli coś cię sfrustrowało, albo coś cię zezłościło, albo gdzieś, nie wiem, pojawiło się jakieś poczucie winy. I teraz, drodzy Państwo, weźcie sobie tą sytuację i tak naprawdę sobie zobaczcie, czy co czułeś wtedy, co czułaś w takiej sytuacji. Czy przeżyłeś, przeżyłaś te uczucia, czy dopuściłeś, dopuściłaś je do siebie. Tak? Czyli jeżeli była jakaś taka trudna, smutna sytuacja, czy pozwoliłeś, pozwoliłaś przeżyć sobie smutek na przykład. Tak? I mechanizm obronny ma nas ochronić przed dopuszczeniem do siebie pewnych trudnych dla nas kawałków. Więc jeżeli mówimy o jakichś przykładach, no to taki przykład pierwszy z brzegu, że na przykład, nie wiem, jesteś w pracy albo umówiłeś, umówiłaś się tam, nie wiem, z partnerem, partnerką i zawaliłeś jakiś termin. I teraz uwaga, zamiast poczuć, i teraz stosujemy, albo tak, bez, bez racjonalizowania, kiedy zawalamy jakiś termin, naturalnie w nas budzą się różne emocje. No na przykład budzi się złość, tak? Budzi się jakieś poczucie winy i tak dalej, i tak dalej. I to sobie przeżywamy naturalnie. Natomiast jeżeli my mamy gdzieś takie wgrane, że nie możemy czuć, nie możemy czuć na przykład trudnych emocji, albo nie możemy dopuścić do, do siebie tego, że coś zawaliłeś, tak? Albo zawaliłaś, że czegoś tam nie dowiozłeś na termin, bo na przykład masz takie przekonanie w sobie, że ty zawsze wszystko robisz idealnie, a tutaj zawaliłeś i nie może ci się to po prostu gdzieś pomieścić w tobie, że, że tak czasem masz, że, że nie dowozisz na, na czas, to wtedy włączasz taki mechanizm, który ma ci to zabrać, ma zabrać to trudne doświadczenie. Racjonalizacja będzie takim mechanizmem, który będzie tłumaczył, będzie usprawiedliwiał. Na przykład nie zdałeś egzaminu. To teraz na przykład były matury, jest sesja egzaminacyjna, więc na przykład może się tak zdarzyć, że nie wiem, tam się nie douczyłeś na ten egzamin, nie zdałeś egzaminu i teraz jest to trudne w przeżyciu, trudne w doświadczaniu w ogóle, no bo tam są różne trudne emocje.
I ym, trudne y, takie no, no, dopuszczenie do siebie takich myśli na swój temat, tak, że no, coś zawaliłeś, tak? Na przykład no, ten niezdany egzamin. Żeby się przed tym chronić, możesz powiedzieć, że no nie wiem, profesor powiedział y, za późno o tym egzaminie, tak? Albo że ym, zawsze były łatwiejsze pytania, a w tym roku y, były dużo trudniejsze. Albo że, nie wiem, pogoda była nie taka i w taką pogodę akurat, że była deszczowa pogoda, w deszczową pogodę to ty w ogóle się nie możesz skoncentrować, no i po prostu źle ci poszedł egzamin, tak? Czyli jakby usprawiedliwiasz siebie warunkami zewnętrznymi, bo albo, albo ktoś wpłynął na daną sytuację, tak że, że to by się nie udało, albo w ogóle warunki zewnętrzne były takie, że, się, że ty po prostu nie, no, no akurat tak wyszło. I zobaczcie, bardzo duża część w racjonalizacji, w tym mechanizmie obronnym, y, polega na zaprzeczaniu y, uczuć, a szczególnie y, poczucia winy, poczucia straty, jakiegoś tam, nie wiem, rozgoryczenia i frustracji i złości na siebie samego, na siebie samą. Więc, ym, nie wiem, jakiś inny przykład, taki może relacyjny, ym, kiedy umawiasz się z dziewczyną y, i ta dziewczyna, nie wiem, daje ci kosza, bo sobie tam kogoś znalazła, nie? Ym, to zamiast czuć to, co tak naprawdę czujesz, to możesz powiedzieć, no ale ona to była w sumie taka, nie wiem, że krzywe nogi miała, nie? Ostatecznie to i tak nie była taka odpowiednia dla ciebie, nie wiem, może nudna była, nie? Czyli zobaczcie, zamiast czuć to, co tak naprawdę czujesz w tej sytuacji, to po prostu robisz sobie taką, taką, trochę taką mgłę, tak? I tą mgłą tak otaczasz tą sytuację, żeby tylko nie czuć na przykład. Ym, racjonalizacja ma na celu usprawiedliwić, ma na celu wytłumaczyć. I teraz tutaj bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o ten, ten y, sposób chronienia siebie, y, o ten mechanizm obronny konkretnie, on bardzo dużą y, uwagę przypisuje do myśli, do wytłumaczenia, czyli do głowy i zabiera nam bardzo ważną część, czyli czucie. W wielu przypadkach, tak? To jest ochrona przed, przed tym wewnętrznym poczuciem danej sytuacji. I zamiast czuć, zamiast poczuć coś tak naprawdę, to będziesz myślał o, o danej sytuacji, myślała, tak? Czyli wymieniamy, tak jakby podmieniamy w ogóle, to jest bardzo, nie, no, bardzo niebezpieczne. No to właśnie jest niebezpieczne w mechanizmach obronnych, tak? Że Przechodzimy jakby z jednego poziomu, o który nam tutaj chodzi, żeby go nie dotknąć, przechodzimy w ogóle na inny poziom, tak? I w racjonalizacji, tak jak już tutaj trzeci raz powtarzam, głównie chodzi o to, żeby nie poczuć, więc z czucia przechodzimy na umysł, na, na tłumaczenie, na myślenie. No i sytuacja nie rozwiąże się, bo to trzeba na przykład przeżyć, tak? Uczucia trzeba przeżyć. I może się tak zdarzyć, że unikając pewnych trudnych uczuć, ty będziesz sobie odtwarzać daną sytuację raz za razem, bo te uczucia będą chciały być przeżyte, a ty nie będziesz dopuszczać do tego przeżycia, bo będziesz sobie właśnie tworzyć jakąś historię, która no fajnie chroni przed przeżywaniem, no ale y, zapętla cię po prostu w jakimś jednym, y, tak, na przykład w przeżywaniu poczucia winy. Tak? I będziesz wchodzić w takie sytuacje, żeby w końcu poczuć tą, tą, to poczucie winy, y, no ale być może będziesz sobie uruchamiać wtedy y, mechanizm racjonalizacji, że to w pracy są, nie wiem, beznadziejni pracownicy, w ogóle robisz, nie wiem, z samymi idiotami i, i to oni nie dowożą na czas, nie? I to przez nich jest wszystko, albo właśnie, nie, ten partner, no, no on był jakiś taki nie halo, no i dlatego w ogóle nie chodzimy ze sobą albo zerwaliśmy, no bo to właśnie w nim jest jakiś problem, a nie w ogóle w, w całej tej relacji, tak? Więc ym, tutaj przy racjonalizacji uwaga na tworzenie sobie jakiejś historii, która ma przykryć coś, czego nie chcecie zobaczyć, czego nie chcecie doświadczać. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz tu, przy tym mechanizmie obronnym. Um, uwaga na takie moralizowanie, bo przy racjonalizacji najczęściej jest coś takiego, występuje, że to no, inni są powodem twojej porażki, tak? Czyli to, to w innych jest, no właśnie, albo w pogodzie, tak? Albo w tym, że pracujesz z samymi idiotami i oni się nie znają, albo ta dziewczyna właśnie, nie wiem, miała jakieś tam, nie wiem, krzywe nogi. Ym, I ty automatycznie stawiasz się w takiej pozycji, że jesteś lepszy, lepsza od tego, który spowodował daną sytuację. I teraz na to uważajcie, bo możecie sobie zrobić sami krzywdę tym, że poczujecie się lepiej, No zamiast czuć na przykład jakąś frustrację albo jakieś rozczarowanie, to wy poczujecie się lepiej, bo jesteście lepsi niż, niż ten, kto spowodował tą sytuację, tak? I no nie wiem, mogłeś nakrzyczeć na kogoś, ale powstrzymałeś się i wytłumaczyłeś mu, że on jest właśnie y, tym, który się nie zna, tak? Podczas gdy błąd na przykład popełniasz ty, tak? Więc y, dość złożony mechanizm, mam nadzieję, że jakoś tam się jasno dzisiaj o nim wyraziłam. I teraz właśnie jest ten, ten moment na komentarze, tak? Jeżeli czujecie, że coś właśnie gdzieś tam drgnęło w Was, jeżeli gdzieś macie ze swojego życia jakieś takie przykłady waszego chronienia się, waszych racjonalizacji, tak? Czyli tworzenia jakiegoś usprawiedliwienia dla Was, ale na zewnątrz, tak? Że nie wiem, o teraz jest koniec roku szkolnego, więc nie wiem, może jakieś tam gorsze oceny się komuś tam pojawiły na świadectwie, no bo nauczyciel źle uczy, prawda? No z tym to się już nie dyskutuje, nie? Czyli właśnie, może macie jakieś własne swoje takie kawałki, gdzie nie chcecie się spotkać albo z trudnymi uczuciami, albo z trudnymi przekonaniami, jakimiś myślami wewnątrz, tak, na swój własny temat i dokładacie sobie jakąś historię, która owszem brzmi logicznie, no ale yy, trochę nie przystaje do rzeczywistości. Dobrze, i dzisiaj to wszystko. W następnym filmie będę mówiła o kolejnym mechanizmie obronnym, o projekcji. To jest troszeczkę coś innego. No i myślę, że zrobimy sobie taki cykl trochę właśnie o tych mechanizmach obronnych, bo one naprawdę jakby zauważając, co robimy sobie, sobie i sobie nawzajem w relacjach, możemy uchronić się trochę przed tym, właśnie przed jakimiś takimi głupimi konfliktami, albo przed tym, żeby te konflikty się jakoś tam przeradzały w jakieś jeszcze trudniejsze rzeczy, bo naprawdę, no, no, stosując mechanizmy obronne, naprawdę jakoś tak się odłączamy od siebie. O, o to chodzi, nie? Więc wracamy do siebie, wracamy do czucia siebie i siebie w relacji.